Lincoln miał w założeniu opowiadać historię całego życia ukochanego prezydenta Amerykanów. To nie było jednak krótkie życie, a film trwa 2,5 godziny, mimo tego, że Steven Spielberg ograniczył się ostatecznie do zekranizowania książki amerykańskiej historyczki i komentatorki politycznej Doris Kearns Goodwin. Książka opowiada o staraniach prezydenta o uchwalenie znoszącej niewolnictwo 13. poprawki do konstytucji. Gdyby dystrybutor zdecydował się na polski podtytuł, film nazywałby się pewnie Lincoln – Przez łapówki do chwały. Dla uznanego dramaturga Tony'ego Kushnera to drugi prawdziwy scenariusz filmowy. Spielbergowi tak spodobała się współpraca z Kushnerem przy skądinąd świetnym Monachium, że postanowił sięgnąć po niego ponownie. Monachium nie zdobyło żadnego Oscara mimo 5 nominacji, ale Kushner ma teraz drugą szansę na statuetkę za scenariusz adaptowany. Lincoln to w ogóle rekordzista z aż 12 nominacjami i największą szansą na Oscara dla najlepszego filmu. Nominowany jest też Spielberg, z którym warto współpracować, jeśli ma się ochotę na Oscary. Spore szanse mają też m.in. John Williams za odpowiednio podniosłą muzykę, czy za piękne zdjęcia Janusz Kamiński, który na koncie ma już statuetki za Listę Schindlera i Szeregowca Ryana. O miano najlepszego aktora Daniel Day-Lewis rywalizować powinien w zasadzie tylko z Joaquinem Phoenixem, ale jego kapitalny Lincoln i tak da mu Oscara. Drugoplanowe role żeńskie w tym roku nie były rewelacyjne, więc najstarsza w stawce Sally Field porównywać może się ewentualnie z Amy Adams, a ustąpić musi tylko Anne Hathaway. Znakomity jest też Tommy Lee Jones, ale on ma przede wszystkim kilka fantastycznych scen, przez kilka przechodząc też niezauważonym i powinien przegrać z Christophem Waltzem, który jest perfekcyjny w każdej sekundzie Djanga. Do obsady załapał się nawet Joseph Gordon-Levitt, który za chwilę zacznie chyba grywać nawet w polskich produkcjach. Serio, to już przesada. Strach przed nim otworzyć lodówkę. Lincoln prowadzony jest m.in. przez świetnych aktorów z Danielem Dayem Lewisem na czele. Niewykluczone, że niektórych nużyć będzie jego nieprzerwany strumień niezręcznych anegdotek, że będą narzekać, że 2,5 godziny politycznej rozgrywki sprzed 150 lat to zdecydowanie za dużo, ale to będzie zdecydowana mniejszość. Ta monumentalna, przytłaczająca produkcja jest oczywistym kandydatem do wszelkich możliwych nagród i obowiązkową lekturą wielbicieli filmów politycznych i amerykanofilów. Inna sprawa, że gdyby ktoś w Polsce postanowił któremuś z bohaterów narodowych postawić podobny pomnik, natychmiast zostałby zrównany z ziemią za bezwstydną gloryfikację. Lincolnowi nie chodziło przecież wyłącznie o dobro czarnych braci. Gdyby Spielberg mógł wręczyć tę piękną laurkę prezydentowi, nie powinien wahać się ani chwili.
Wąska grupka amerykańskich recenzentów orzekła, że film jest po prostu nudny i przewidywalny. No cóż, jeśli spodziewali się, że Lincoln będzie polował na wampiry, to ich zdanie jest zupełnie zrozumiałe.
Get abolishing slavery, but at the same time, we can tell him negotiating and negotiating peace.
Lincoln to wspaniały i słusznie wychwalany film o wielkim prezydencie i jego wielkiej politycznej rozgrywce. Nie można nie zobaczyć.